Pięć lat temu spotkałem na swojej drodze człowieka, który przekonywał mnie o tym, że szesnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku nastąpi definitywny koniec świata. Był pewien, że w prywatnym objawieniu Bóg skierował do niego informację, która dotyczyła całej ludzkości. Od tej decyzji nie było odwrotu. Jezus jest blisko. On sam stawiał się w roli proroka czasów ostatecznych i wzywał do nawrócenia. W swoich poglądach był radykalny, jednoznaczny i nieustępliwy. Miał dodatkowo wrodzony dar przekonywania. Mówił pewnie i nie jąkał się. W jego głosie czuć było charyzmę i głębię ducha. Czekałem zatem z niecierpliwością na ten dzień i wreszcie nadszedł. Niestety, końca świata nie było. Jednak co się odwlecze, to nie uciecze, pomyślałem. Zawsze bliskie było mi racjonalne postrzeganie świata. Również wtedy, gdy ten człowiek przekonywał mnie o zbliżającej się apokalipsie, w moim wewnętrznym przekonaniu nie podszedłem do sprawy poważnie. Zlekceważyłem jej powagę, chociaż została we mnie pewna ciekawość. To właśnie ona nie dawała mi spokoju. Postanowiłem zajrzeć do Biblii i sprawdzić, jak to będzie z końcem świata. Sam Jezus niejednokrotnie zapowiadał, że koniec jest bliski i nadejście pełni Jego królestwa jest tylko kwestią czasu. Tutaj do głosu dochodzi wiara, która każe mi patrzeć na historię świata i mojego życia przez pryzmat zbliżającego się końca. Czas, który został mi dany kiedyś, się skończy. W pewnym sensie żyję na kredyt. Przy narodzeniu zaciągnąłem dług. Dostałem życie, mimo iż wcale na nie nie zapracowałem. Nie miałem nawet za bardzo wyboru, czy chcę pojawić się na świecie, czy nie. Zgoda na życie takim, jakie jest, przyszła po czasie, gdy zacząłem używać rozumu. Ale czy wtedy ktoś pomyślałby jeszcze, żeby nie zgodzić się na życie, które trwa już kilkanaście lat? Z obecnego punktu widzenia świat nigdy wcześniej nie był bliżej momentu, w którym Chrystus ponownie przyjdzie w chwale, aby, mówiąc kolokwialnie, zwinąć nasz ziemski interes. Każda sekunda oddala nas od momentu stworzenia, a przybliża do paruzji. Słuchając tej wypowiedzi teraz, jesteś bliżej o kilka minut końca świata niż byłeś wtedy, gdy zaczynałeś jej słuchać, a zatem nic nie zatrzyma końca świata. Ale już twierdzenie, że nastąpi on za dzień, miesiąc czy za dwa lata, to już zupełnie inna sprawa.
Koniec świata dzieje się na naszych oczach, bo przecież gdy ktoś umiera, to kończy się świat, jaki widziała ta osoba. Następuje moment spotkania z Jezusem, sądu i co najważniejsze, nie ma powrotu do starego życia. Było, minęło. To się nie wróci. Koniec świata jest zatem sprawą bliższą niż dalszą. Nawet z punktu widzenia codziennego doświadczenia co jakiś czas napotykamy na zapowiedzi zbliżającego się końca. Czy nie są one owymi znakami czasu, które mają nas ukierunkować na to, co ostateczne i definitywne? Jezus przecież wspomina o wojnach, chorobach, trzęsieniach, a są to zjawiska powszechne. Od zawsze gdzieś toczy się wojna, domy zamieniają się w gruzy, a ludzie umierają nie tylko na koronawirusa, ale także na nowotwory, zawały serca i tysiące innych chorób. Jedno jest pewne, koniec świata nadejdzie. Co prawda nie przyszedł szesnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, ale nie jest wykluczone, że za tydzień, miesiąc, rok spojrzę na świat z góry, gdzie spotkam również człowieka, który mocno wierzył, że koniec świata nastąpi szesnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Podsumowaniem niech będą słowa zapisane w Ewangelii według świętego Łukasza. Zapytany przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im: Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie i nie powiedzą, oto tu jest albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest. Do uczniów zaś rzekł: przyjdzie czas, kiedy zapragniecie ujrzeć choćby jeden z dni Syna Człowieczego, a nie zobaczycie. Powiedzą wam, oto tam lub oto tu. Nie chodźcie tam i nie biegnijcie za nimi. Bo jak błyskawica, gdy zabłyśnie, świeci od jednego krańca widnokręgu aż do drugiego, tak będzie z Synem Człowieczym w dniu Jego. Pierw jednak musi wiele wycierpieć i być odrzuconym przez to pokolenie.